Przywołaj w myślach liczbę dwanaście, symbol doskonałości, porządku i całości. Poczuj, jak ta energia harmonizuje Twoje wnętrze, łącząc ciało, umysł i duszę w jedność. Teraz pozwól, by podwójne dwanaście dwanaście otworzyło przed Tobą bramę dopełnienia. Z każdym oddechem zamykasz stare cykle i otwierasz się na transformację, równowagę i nowe możliwości. W Twoim sercu aktywuje się kod wzniesienia, potężna matryca światła, która wspiera poczucie spełnienia i duchowego wzrostu. Twoje ciało świetliste zaczyna pulsować delikatną wibracją światła. Pozwól tej energii przepływać przez Ciebie, rozświetlając każdą komórkę, każdy fragment Twojej istoty. Jesteś częścią kosmicznej całości, gotowa, gotowy na nowy etap świadomości.